Nie wiem, ale chyba widzę coś ciekawego. Tak, łańcuszek. Mówi, mam. Kurde, ma złotą rybkę, spełnię twoje trzy życzenia. Muszę uważać, żeby nie zgubić go, bo jest dosyć mały. No jest kolczyk. No jak to można nazwać? Pszczółka, też kolczyk. Witam serdecznie, Adam Detektorysta się kłania z Dawidem. Będziemy plądrować nowe jezioro. Nigdy tu nie byliśmy, bardzo blisko lotniska w Monachium. Dosłownie samoloty będą nam lądować nad głową. Są bardzo nisko, może pięćdziesiąt metrów nad ziemią. Co chwila będzie szumy słychać i tak dalej. Nowe kąpielisko, spory obszar. Mam mieszane uczucia. Tutaj dosyć szybko spada ta woda. No zobaczymy, jak będzie, ale jak, jak widzicie, raczej jeszcze nie widzicie, ale słyszycie, samoloty lądują, proszę zobaczyć. Spójrzcie, no dosłownie tu jest samolot. Na razie jeszcze dosyć wysoko, dosyć nisko jest po prostu mgła i samoloty lądują tu już zaraz dosłownie. Minął dwadzieścia sekund później już dotykają pasa startowego. Dobra, nie przeciągam. Sprawdzimy, jak tu jest. Mamy jeszcze przy okazji tam jedno jezioro do sprawdzenia. Jeżeli tu nie pójdzie, to tam pójdziemy do tego drugiego. Zostańcie z nami i kopcie z nami. Jedziemy z pierwszym sygnałem. Podejrzewam kapsel, bo tak jakoś brzmiało to kapslowo, tak kapsel jest. Stary, bo stary. No ale znajomy widok. Dużo wędkarzy tu się rozkłada dziwnie na tym kąpielisku. Zobaczymy, jak z nimi będzie tutaj współpraca wyglądała, czy nie będą robili nam problemów. Chociaż to jest kąpielisko, mamy prawo wejść do wody. Ładny sygnał, siedemdziesiąt siedem. Coś to będzie takiego? Będzie pięćdziesiąt centów. Poleżane. To dobry znak, że nikt tu nigdy chyba nie kopał. dwa tysiące dziewiąty rok, greckie. Sygnał siedemdziesiąt pięć, podejrzewam dwadzieścia centów, ale też to może być polmos. Ale sądzę, że to taki, o tak, dwadzieścia centów. Dobrze. Taki był podwójny, czysty sygnał. To zazwyczaj daje monetowy. No, monetowy znak. Dobra, dwadzieścia centów jest. Co my tu mamy? Kietę. Ale żelazna. Czy tylko to? Tylko to. No ale... Ale to jest kieta żelazna. Nic nie warta. No ale dobra, cieszmy się i z tego. Może to maksymalnie miedziucha, nie?
O, to jest wszystko rdza czy miedziucha? Chyba rdza. No dobra, mamy kietę. Samoloty lądują. Co chwila, dosłownie co pół minuty samolot. A ja tu mam sygnał siedemdziesiąt sześć, podejrzewam dwadzieścia centów. A co się okaże, to za chwilę się okaże. Dobra, widzę. Nie dwadzieścia centów, jeden euro. siedemdziesiąt sześć, no dobra, też czasem bije jedno euro na tą monetkę, na ten sygnał. Dobra, mamy euro. Troszeczkę wyszedłem z wody na ląd, żeby pochodzić. I mamy po dwóch minutach chodzenia pierwszą monetkę z lądu. dwadzieścia centów. Kolejna monetka na wierzchu, ale ją e, ta folijka przykrywała. I mamy dziesięć centów. No idzie tak sobie, równe dwa euro mam bodajże teraz. Tu mnie coś ciekawego czeka. Co to będzie? Okej. Polmosik. Niestety to tylko nakrętka aluminiowa. Ach, już widzę wbity piękny sygnalik. Piękna monetka, taką lubię. Wyciągać mógłbym wyciągać co pół minuty dwa euro. No już mi się humor poprawia. Tak myślałem, że tu jest więcej tych sygnałów. Gdyby tu było dwa euro, w tej, tutaj, tutaj, w tym zakamarku, a tu mam gdzieś jeszcze... Aha, przydałoby się pinpointer najpierw włączyć i kamerkę podciągnąć. No jest też na wierzchu pięćdziesiąt centów, dwa pięćdziesiąt w jednym miejscu. To jest gicior. No, Dawid pokazuje coś fajnego. Jaki ładny klucz, nie? <gasps> Naprawdę super kluczyk. I oczywiście cały czas nam tutaj lądują grube maszyny. Co pół minuty lądowanie. To jest Boeing siedem pięć siedem. No. Tak. Super, dobra. <laughs> Tutaj pokazuję. No fajny kluczyk, nie? Taki
Były takie szkatułki.
dokładnie jak jakaś szkatułka. Jak ją wyczyścisz, może zostawić sobie na pamiątkę.
No to...
Fajne ma wejście takie T jak T-Mobile.
No. Poszukam jeszcze szkatułki, ale...
No, szukaj szkatułki.
Monetka czy nie monetka? Na moje to dziesięć centów. Tak, dziesięć centów. Czyli mamy chyba trzy euro albo cztery, raczej równe euro. Dobra, ta miejscówka jest do bani. Zmieniamy miejscówę i e, kopiemy na tej drugiej miejscówce, na którą sobie ewentualnie zaplanowaliśmy, że będziemy kopać. Jakoś nieskładnie to powiedziałem. Dobra, czekam na Dawida, zaraz też skończy. No i co? No i jak będziemy na miejscu, to włączam się z nowymi sygnałami.
Nie jest.
<laughs> No jesteśmy na nowej miejscówce, lotnisko jest z tamtej strony, tam mamy w tle, nie wiem czy dobrze pokazuje radar, tu mamy Dawida i pierwszy sygnał siedemdziesiąt siedem, taki dosyć czysty. Sprawdźmy to wspólnie. Kopany on jest, czy nie wykopany?
Yy, a tutaj? Nie, dalej?
Ach to, dobra.
No. Co to jest?
Nie wiem, kawałek jakiejś blaszki. No dobra. Taki sygnał na dzień dobry. A ładnie biło. Chyba mam pierwsze biżu i nie wiem, co to za metal. Muszę uważać, żeby nie zgubić go, bo jest dosyć mały. No jest kolczyk. Ale to chyba sześć metal. Tak, sześć metal. Trudno. No ale pierwsze biżu mamy. Tak mi się wydaje, że to jest sześć metal, chociaż pozłocony. A, sześć metal. I chyba mam kolejne biżu. Taka. No jak to można nazwać? Pszczółka, też kolczyk. No, maluśkie, maluśkie. Może to i srebro? Nie, chyba tutaj zachodzi miedziuszko. Ale taki mały kolczyczek dziecięcy. Dobra, co to, coś tu jest jeszcze? Że coś pominąłem? Nie. No dobra, takie coś mamy. Wracając do tego kolczyka, dopatrzyłem dziewięć dwa pięć. Próba jest. Czyli sreberko mamy. Kolczyk taki. Subcio. Dawid mnie przestraszył. Mówi, mam. Kurde, ma złotą rybkę, spełnię twoje trzy życzenia.
Co to, okoń?
Nie wiem, nie znam się na rybach.
Tak mi się wydaje, bo tu ma kilka pręg.
No, tutaj taki ma pomarańczową pręgę na końcówce ogona. No dobra. Ale fu, ale wali ta ryba.
Okej, ciao.
Dobra, ciao. Jak z murzyńskiej chaty. Dobra, nie obrażając. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Chyba mam biżu, nie wiem czy wyłowiłem.
Już patrzymy tak.
Bransoletka.
Bransoletka, no, na gumce. No biło czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć. Myślałem, że to złotko. No ale no bransoleta jest.
No ale jest biżu.
Ciekawe, czy to jakieś sreberko. Dziękuję. Ciekawy jestem, czy to srebro, czy nie. A raczej, raczej nie. A może? Nie. Jak ma plastyczki, to raczej to nie będzie srebro. I na gumce.
No ale coś się dzieje powoli.
Coś się dzieje. Nie wiem, ale chyba widzę coś ciekawego. Tak. Łańcuszek. To już będzie srebro. Na bank. Zapięty. Zapięty musiał się wyślizgać. Cieniutki, bo cieniutki. Ale chyba srebro jest. Fajnie. Chociaż nie jestem do końca pewien, czy to srebro. No niby wygląda na srebro. Będziemy szukać punc. No ale fajnie, fajnie. Coś wpadło. Coś fajnego wpadło. Subcio. Tutaj mam ciężarek ołowiany.
Złoto?
Ciężarek ołowiany!
Ale to?
Tak, jestem na wysokości tego. Może ci przelatywał przez sito.
Mały?
Maluśki taki. No, taki jest. Dawid to wcześniej kopał, nie mógł tego wykopać. Ja doszedłem i wykopałem. Zaraz Dawidowi pokażę kietę. Okej, tutaj miałem sygnał, ale nie widzę go. To nie jest to, nie?
Mhm.
Nie. Taki ładny był, uważaj na tyle. O, jest. <laughs> Jeden euro. W porządku.
Mhm.
A już tobie, Dawidku, pokazuję swoją, moją kietkę.
Bardzo. Coś tam wychodzi.
Trochę śmieci wpadło, dziesięć centów, jedna fenikówka i tu mamy kawałek chyba druta, albo nie wiem, grubego, albo to jakiś ciężarek, nie, raczej drut. Miedziany, gruby. Ciężko mi powiedzieć. Jakiś pikulec. Kosmetyczne wyjście na trawkę, już mamy czternastą trzydzieści osiem i mamy monetkę na trawce dwadzieścia centów, w miarę świeżutkie. Jeszcze tak z dwadzieścia minut pochodzimy i o piętnastej kończymy. Dobra, mamy monetkę dwadzieścia centów, ale czy mi się wydaje, czy chyba jeszcze tu jest jeden sygnał. Dobra, tutaj ta dwudziestocentówka niech sobie leży. Gdzieś głębiej będzie. Trzeba wykopać to. Podkopać.
Już jesteśmy bliżej niż dalej. Jak wykopię, to się włączę, żeby was tu nie zanudzać. Dobra, coś tu czuję. Kapsułkę. No dobra. Godzina piętnasta, ja skończyłem kopać. Dawid jeszcze chwilkę i też pewnie skończy. Zrobimy podsumowanie. No powiem wam, no fajnie mi wyszło, fajnie wyszło, ale to brakuje tej wisienki na torcie, tego złotka, tego, tej obrączki, tego pierścionka. Ale ogólnie jak nigdy trzy kiety. Nie, albo dwie kiety, dwa kolczyki i i, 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 i bransoleta. Bransoletka. No dobra, zrobimy podsumowanie za chwilkę. Dawid też już wrócił. Tu rozplątowuje kotwicę. Dobra, i zrobimy teraz jego podsumowanie. Co tam, Dawid, kumać?
O, sześć euro przeliczyłem dzisiaj wyjątkowo.
No, okej. sześć euro, to ładnie. O, jaka ładna kotwiczka.
No, świeżynka.
Świeżynka z, z błystką na spinning. Ciężarki ołowiane. Tu jest druga kotwiczka ze spinningiem.
I to były obie na jednej, na jednym kamieniu zaczepione.
Okej. Obydwie Dawid mówi, że na jednym kamieniu były zaczepione. Czyli tam były trefne miejsce. Trzecia błystka, czwarta błystka. Ołowiu masz sporo.
No.
Jakaś tutaj od zawieszka od, od stroju kąpielowego. Też tutaj błystki jakieś. Wszystko ten. No i ten kluczyk. To chyba u ciebie dzisiaj znajdka dnia. Co, Dawid?
Chyba tak.
Chyba tak. Też tak myślę. No ale te błyski naprawdę bardzo ładne. Dobrze, Dawidku. Dziękuję za dzisiaj. A z moimi znajdkami zmierzymy się już w domku. Zostańcie jeszcze tą minutkę. Okej, zróbmy podsumowanie u mnie. Troszkę śmieci. Dużo nie było tych sygnałów, więc tych śmieci jest adekwatnie sporo albo adekwatnie niewiele. Dobra, kapsle, zrywki, folijki i tak dalej. Wszystko widać, można określić jako wiekowe te kapsle, śmieciochy. Z współczesnych monet mamy sześć euro dwadzieścia centów. Tu mamy jedną fenigówkę już zjedzoną. Jakieś ołowie prawdopodobnie. To jest ołów, to na pewno ołów, a to nie wiem co to jest. Jakaś końcówka od czegoś. No i troszeczkę biżuterii. Jakiś um, kolczyk taki z badziew metalu. Tu mamy kolczyk próby dziewięć dwa pięć. Trzeba to znaleźć. O, tutaj jest dziewięć dwa pięć China. Nie wiem, czy to chińskie. dziewięć dwa pięć. Ankieta e, na rękę. Tu sobie pozwoliłem przeczyścić. Typowa miedziucha. No a tutaj mamy sreberko próby dziewięć dwa pięć i taka bransoletka na rękę. No trudno. Taki był wypad. Ani niedobry, ani niezły. Coś tam wpadło w biżuterii. Złotka nie ma u mnie w moim wykonaniu i chyba już w tym roku nie będzie. Pierwszy rok bez złota. Jest tylko platyna. Dobrze, dziękuję Wam serdecznie za cierpliwość i spędzony czas na moim kanale i widzimy się na kolejnych wykopkach gdzieś.